Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, chciałbym Was zaprosić na wyjątkową pielgrzymkę w wyjątkowym czasie i w wyjątkowym miejscu. Aż 3 razy wyjątkowe. Cóż to jest? Pielgrzymka dla osób samotnych. Jedyna taka pielgrzymka osób poszukujących, osób pragnących znaleźć może nie tylko drugą połówkę, ale może drogę dla siebie. Pielgrzymka w wyjątkowym czasie, bo na przełomie roku pożegnać stary, podziękować za łaski i powitać nowy i prosić o Boże błogosławieństwo. I wyjątkowe miejsce, to miejsce, gdzie niebo się łączy z ziemią, czyli Medjugorje. Zapraszam Was na Sylwestra w Medjugorje. Jest to przepiękny i bogaty czas. Będzie to czas nie tylko na modlitwę, nie tylko na bycie razem, ale przede wszystkim doświadczania Pana Boga poprzez drugą osobę. Byłem na takiej pielgrzymce, towarzyszyłem takiej pielgrzymce, naprawdę polecam z całego serca. Wszelkie szczegóły widzicie na plakacie i zapisy, które są na początku i na końcu tego filmiku. Zapraszam, nie może Ciebie zabraknąć, bo Ciebie zaprasza Królowa Pokoju. Z Panem Bogiem.
Wszystko przez Ciebie.